I teraz mamy człowieka, którego dla niektórych zapowiadać nie trzeba. To jest człowiek znany w każdych kręgach i poprosił mnie, żebym przedstawił go w ten sposób. To jest poeta i to jest badacz procesów komunikacyjnych w paradygmacie konstruktywicznym. Ja nie wiem, co to znaczy, ale mówię to wam, bo na pewno wśród was są tacy, którzy wiedzą. I oprócz tego jest prawnikiem, co ciekawe. Więc dla was Piotr Vagla Waglowski powie coś o prawie.
Wielkie brawa!
Dziękuję uprzejmie. Dostałem urządzenie do sterowania, więc będę sterował. Chodzi o to, że, chodzi o to, że ktoś napisał w Wikipedii, że jestem poetą, a, a, potem, a potem główne wydanie Wiadomości tak mnie przedstawiło, więc pomyślałem, że trzeba, trzeba iść tym tropem <laughs> dalej. Występuję przed Państwem w, w bloku, który jest poświęcony obywatelom. Widzicie, tutaj będę miał prezentację, więc to troszeczkę ułatwi mi pewnie pracę, jeżeli tylko będę potrafił ją obsługiwać. A chciałbym Państwu opowiedzieć o rejestrze stron i usług niedozwolonych. Pamiętacie Państwo być może taką historię, ona odbywała się cztery lata temu, w dwa tysiące dziewiątym roku. Pierwszy projekt, który się tam pojawił, pojawił się w listopadzie, więc mamy właściwie okrągłą czwartą rocznicę. I chciałbym Państwu opowiedzieć, jak to się wydarzyło. Otóż początkowo było tak, że to nie blogerzy odkryli czy zauważyli zaistnienie projektu ustawy, która, no tak trzeba by było to nazwać, tworzyła podstawy do tego, żeby stworzyć infrastrukturę w Polsce, która mogłaby służyć do tego, żeby blokować treści różnego rodzaju. Początkowo tam było o pornografii dziecięcej, ale w pewnym momencie się terroryzm tam pojawił, potem um, spekulowaliśmy, czy nie będzie też um, na przykład prawa autorskiego i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to miało się odbywać na koszt przedsiębiorców, którzy obsługują e, e, tą infrastrukturę internetową. I w pierwszej kolejności temat został dostrzeżony przez dziennik Gazetę Prawną, co oznacza, że media tradycyjne czy te instytucjonalne odegrały tutaj istotną rolę. Nikt inny tego wcześniej nie zauważył. Dopiero w dalszej kolejności postanowiłem dotrzeć do projektu ustawy. I gdzie? No nie na Twitterze, nie na Facebooku będę pytał o tego typu rzeczy, tylko będę szukał tego w Biuletynie Informacji Publicznej, bo to jest urzędowy publikator, który powinien dawać mi wiarygodną, pełną, kompletną, rzetelną informację na temat tego, jak działa państwo.
Tam udało mi się znaleźć ten projekt, wyciągnąłem go na wierzch i zaczęliśmy go, znaczy najpierw go skomentowałem, a potem e, zaczęliśmy, e, zaczęliśmy go wspólnie przyglądać się, jak on jest skonstruowany. Pojawiały się nowe wersje, e, pojawiały się nowe e, uzasadnienia. E, Ministerstwo Finansów wtedy grało z nami w trzy karty, to znaczy pod danym adresem nagle się pojawiała inna wersja dokumentu. Trzeba było wiedzieć, że warto sięgnąć jeszcze raz pod to, co się już wcześniej przeczytało, ponieważ być może się zmieni. Ale trzeba było przeczytać jedną i drugą wersję, żeby wiedzieć, że się zmieniło. Czyli nie wystarczyłoby tylko sobie tam, nie wiem, kliknąć lubię to albo e, zrobić, nie wiem, jakiś buzz, tylko trzeba było po prostu analizować, czytać, analizować, e, co tam się wydarzyło. W tym czasie też zainteresowali, no jak to się już pojawiło, to organizacje pozarządowe, które się tematem zajmowały, zaczęły się spotykać i dyskutować na ten temat. Stwierdziliśmy, bo ja wtedy też reprezentowałem jedną z organizacji, stwierdziliśmy, że trzeba zacząć działać, że, że tak nie może być, że to jest bardzo niebezpieczny projekt. W pewnym momencie rząd przyjął projekt. Wszystko się odbywało od szóstego listopada do dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. dziewiętnastego stycznia rząd przyjął projekt. No i zanim rząd przyjął projekt, to widzicie Państwo, ci, którzy akurat mogą na to patrzeć, to, to jest pierwszy tekst dziennika Gazeta Prawna, a to budowanie zainteresowania społecznego i tak dalej, i tak dalej, no, skutkowało między innymi tym, że pojawiały się różnego rodzaju filmiki, e, łącznie z upadkiem, jak e, w wielu przypadkach ten film jest wykorzystywany do komentowania aktualnych wydarzeń. E, w pewnym momencie, kiedy rząd przyjął projekt, zostało to oczywiście przez nas e, odnotowane, przez e, ludzi, którzy się tematem zajmowali. W pewnym momencie Marek Jerzy Minakowski, jak się później przyznał, e, stworzył grupę na Facebooku Niech rząd odczepi się od internetu. I w krótkim czasie ta grupa zebrała bardzo dużo um, osób, które tam były zaangażowane. Um, potem zostały przygotowane listy, które zostały wysłane do pana premiera. Te listy były podpisane przez przedstawicieli dziesięciu organizacji pozarządowych. I to był ten pierwszy impuls do tego, żeby w ogóle zacząć e, działać w jakikolwiek sposób z rządem, bo wtedy rząd właściwie nie wiedział, co się dzieje. Tam w tym projekcie stwierdzono między innymi, że tym rejestrem stron i usług niedozwolonych będzie się zajmował prezes U K E, Urzędu Komunikacji Elektronicznej, i prezes U K E wtedy nie był chętny do prowadzenia tego typu rejestru i to były takie instytucje, które, no tak działa państwo, tak, że można przyglądać się temu, w jaki sposób instytucje odnoszą się do tego procesu, który się odbywa w danym państwie. No i bez udziału obywateli jakby ta dyskusja też tam się odbywała.
Zaczęliśmy przygotowywać, wysłaliśmy te listy do pana premiera, e, zaczęliśmy przygotowywać spotkania z, z panem, e, z, z rządem. E, W tym czasie mieliśmy dobry kontakt z, z, z zespołem doradców strategicznych premiera i zaczęliśmy przygotowywać spotkania z panem ministrem Bonim, szefem doradców premiera wtedy. I, i tego typu spotkania się odbyły. Tutaj widzicie państwo, też nie, nie za bardzo to będzie chyba dobrze widać, ale jest ten list, jest ta, jest ta facebookowa grupa. Niech rząd odczepi się od internetu. Sprawdziłem niedawno, w tej chwili tam jest jedenaście tysięcy tych, jakby to nazwać, followerów czy, czy uczestników tej grupy. Dzisiaj. Nie wiem, czy coś tam się dzieje, bo ostatni wpis, jaki tam się pojawił, to jest ten, w którym się Marek Jerzy Minakowski przyznaje do tego, że to on tą grupę założył. Idźmy dalej. Mamy tutaj ustalenia z tego spotkania z panem ministrem Bonim. To są cztery punkty w tamtym czasie, e, które się pojawiły. Czyli powinny powstać jakieś zasady przeprowadzania konsultacji społecznych dotyczących internetu. Powinny być, prze, powinny być ocenione ustawy, które dotyczą internetu, które zostały wcześniej przyjęte. Powinny być przeprowadzone, e, no, trzeba było ocenić w ogóle ten projekt, który wzbudził tyle kontrowersji. I następnie tutaj była koncepcja pana ministra, że trzeba by było może stworzyć jakiś kodeks wolności internetowych. Ja akurat tego ostatniego punktu bardzo nie, nie lubię, bo, bo wolności obywatelskie, przynajmniej dla mnie, są gwarantowane w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. W związku z tym żaden kodeks dodatkowy nie jest mi potrzebny, tylko stosujmy przepisy konstytucyjne. Chciałem Państwu pokazać list, który premier wtedy, w tym dwa tysiące dziewiątym roku wystosował do, do was, do internautów, do blogerów, do obywateli korzystających z internetu, ale jest mi niezwykle przykro, ponieważ jedyne, co mogę pokazać, to błąd czterysta cztery. Niestety usuwane są informacje ze stron rządowych i dzisiaj nie możemy sięgnąć do historii, która przecież wzbudziła tak wielkie kontrowersje, tak wielkie zainteresowanie ludzi. Błąd czterysta cztery na stronie premiera niech zatem będzie tym listem do was, który premier ciągle wam prezentuje. Pojawia się e, zajawka Zapytaj premiera. Maciek Budzich był poproszony przez kancelarię o możliwość współpracy przy tym, przy tym evencie. E, ale proszę pamiętać, że dokładnie w tym samym czasie Odbyliśmy jako organizacje pozarządowe spotkanie w kancelarii prezydenta, o czym niewiele osób wie. Na spotkaniu w kancelarii prezydenta spotkaliśmy się również z przedstawicielami Rzecznika Praw Obywatelskich. Pamiętajcie, że wtedy była taka sytuacja, że dwa pałace się nie do końca lubiły. Z perspektywy obywatela to jest fajna sytuacja, bo można próbować przekonywać jeden pałac, żeby, żeby przekonać tak naprawdę też drugi, prawda? Jeżeli jeden zacznie się interesować, to drugi też zacznie się interesować, no bo nie mogą, nie mogły być wtedy osamotnione, a jeszcze włączył się do tego Rzecznik Praw Obywatelskich. Także te spotkania się tam odbywały. Elementem tego spotkania u pana prezydenta było to, że szef kancelarii prezydenta stwierdził, że należy zrobić spotkanie z udziałem rządu w sprawie tego projektu ustawy i prezydent chciał się tym zainteresować. Rzecznik Praw Obywatelskich zadeklarował, że będzie się temu przyglądał. W związku z tym w pewnym momencie rzeczywiście kancelaria premiera uznała, bo wiedziała, że my takie e, historie e, robimy, w sensie, że spotykamy się z innymi władzami. Kancelaria zdecydowała, że trzeba by było jakoś ten bunt społeczny ogarnąć i wymyśliła, że właśnie trzeba by było może zrobić spotkanie, stąd e, zapytaj premiera i cała historia z tym związana. E, tutaj jest spotkanie z, w kancelarii prezydenta, tutaj jest zapytaj premiera, historię spotkania z internautami czy z blogerami, znacie państwo, bo ona była dosyć głośna. Natomiast a, zaraz potem rzeczywiście rząd usunął z projektu rejestr stron i usług niedozwolonych. Co tak naprawdę wcale nie kończy sprawy, ponieważ, ponieważ w sierpniu jeszcze raz rząd później ten projekt ustawy analizował. W każdym razie rząd postanowił stworzyć grupę inicjatywną tak zwaną, cokolwiek to znaczy, z którą mógłby konsultować się w sprawach związanych z internetem. Potem odbyły się kolejne spotkania, aż wreszcie, bo tego nie może zabraknąć, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku rozbił się samolot z połową instytucjonalnej Polski, w tym z Rzecznikiem Praw Obywatelskich zaangażowanych przecież w te sprawy i z prezydentem. I tu dynamika zdarzeń została zachwiana. Tak czy inaczej, można by było uznać, że to jest, że to jest sukces, tak? Natomiast jeżeli byście Państwo byli zainteresowani tym tematem, to proszę zwrócić uwagę, wczoraj czy przedwczoraj u siebie na wallu facebookowym wrzuciłem screenshot pokazujący godzinę, z, w trakcie której przychodziły do mnie maile z, z, od Rządowego Centrum Legislacyjnego. Tylko i wyłącznie od jednego ministra, ministra administracji i cyfryzacji. Tam są pokazane projekty dokumentów albo dokumenty, które w tej chwili w procesie legislacyjnym są procedowane. To jest tylko jedna strona w ciągu jednej godziny maili.
które publikowały kolejne dokumenty, kolejne materiały, kolejne projekty ustaw dotyczące tego, co was dotyczy, bo dotyczy każdego obywatela. Miałem mówić o prawie. E, internauci czy obywatele korzystający z internetu, nie lubię używać słowa bloger, e, są zobowiązani do tego, żeby przestrzegać całego systemu prawnego. O rejestrze stron i usług niedozwolonych było głośno, bo to bezpośrednio państwa dotyczyło i wielu z tutaj obecnych zaangażowało się wówczas w tamte dyskusje. Potem rok później była wielka dyskusja dotycząca audiowizualnych usług medialnych na żądanie. Tam wtedy pan premier zdecydował się usunąć z projektu ustawy medialnej w Senacie projekt. Potem była akta i kto nie skacze, ten za akta. Ale to są trzy projekty. A takich projektów cały czas, w każdej minucie jest bardzo dużo, a wy jesteście zobowiązani do tego, żeby przestrzegać cały system prawny. Stąd nie wystarczy kliknąć lubię to. Warto przyjrzeć się temu, co jest uchwalane, co jest konsultowane w tej chwili w obszarze, który bezpośrednio was dotyczy. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy pięknie. Piotr Vagla Waglowski, jak zawsze mądrze, jak zawsze na temat. E,
Super.